Konserwator zabytków odbudował tą ulicę, kocie łby, tak jak w średniowieczu jezdnia. Po środku ten rowek to rynsztok, bo nie znano kanalizacji, nieczystości spływały tym rowkiem do Odry. I moi drodzy, oddano tą uliczkę artystom we władała świnia, rosie, koza, gęś, kaczkę dziennikarską sami dziennikarze ufundowali. Ja w pieniążku będzie owca, krowa i inne zwierzaczki. Natomiast koguta ofiarowała nam Oława. Oława miasteczko w pobliżu Wrocławia i w herbie ma koguta. I co roku odbywają się konkursy na najładniejszego koguta. I tamten kogut zdobył pierwsze miejsce i oddano go do Wrocławia, też go odlano. I moi drodzy, dzisiaj służy chłopakom do wskakiwania i chcą lecieć na księżyc, chcą być drugim Twardowskim.
Przepraszam, tego jeszcze chciałam.
Tak.